<clears throat> Cześć, z tej strony Michał Gosk z Biura Nieruchomości Perfect. Pozdrawiam Cię z Czarnego. Dzisiaj jest niedziela. Właśnie jestem po prezentacji z klientami jednej z działek na Czarnym. Zobaczymy, czy się zdecydują, są wstępnie zainteresowani, jeszcze kwestia pokazania dokumentów, ksiąg wieczystych, et cetera. Więc myślę, że to wszystko będzie szło w dobrą stronę. Natomiast chciałem powiedzieć, że jeżeli korzystasz z usług pośrednictwa Biura Nieruchomości, to my jesteśmy właśnie po to, żeby pokazywać Twoje nieruchomości w sobotę, w niedzielę, w dni wolne od pracy, wtedy kiedy Ty jesteś w pracy. Właśnie między innymi też i tak wygląda nasza praca. Oczywiście pomijam kwestię doradztwa, jeżeli chodzi o dokumenty, doradztwa, jeżeli chodzi o cenę i analizy formalno-prawne, jak to zrobić, żeby sprzedać tą Twoją nieruchomość. Więc jeżeli chciałbyś wejść we współpracę, to zapraszam Cię. Do zobaczenia.